Witajcie. Dzisiaj taki troszeczkę inny temat, natomiast myślę, że też związany co nieco z elektroniką użytkową w domu. Mianowicie niedawno modernizowałem kotłownię i chciałem Wam pokazać, w jaki sposób podeszłem do wyboru pieca rodzaju paliwa. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba, skorzystacie z niego. Zapraszam do oglądnięcia w całości, dodania łapki w górę, a także udostępnienia. Dziękuję. Na samym początku musiałem zastanowić się, czym będę chciał palić, jaki rodzaj paliwa będzie wykorzystywany w piecu. Do wyboru miałem olej opałowy, energia elektryczna, gaz ziemny, węgiel, ekogroszek oraz pellet. Na rynku jeszcze mamy parę innych paliw, natomiast wybrałem takie najbardziej popularne, które są wykorzystywane w gospodarstwach domowych. Zanim jeszcze wybrałem kocioł, zrobiłem sobie taki przekrój analizy kosztów paliw. W tym celu użyłem m.in. kalkulatorów, które są dostępne w sieci. Wystarczy tam podać ilość okien, metraż, z czego jest mniej więcej zbudowany dom. Pomogło mi to ocenić mniej więcej na jakim poziomie będę miał koszty ogrzewania, ale żeby też mieć jakiś lepszy widok, perspektywę, to też popytałem różnych znajomych, którzy mają zainstalowane kotły na gaz, na pellet, na ekogroszek, jak to wygląda w ich przypadku, jakie to są realne koszty. A także sprawdziłem na rynku ceny tych paliw, żeby wiedzieć mniej więcej, jakie to, przy jakich metrażach będą mniej więcej koszty. Mając już jakiś tam przekrój, jakąś wiedzę, którą zebrałem, analizując, postanowiłem wykreślić sobie już pewne rodzaje paliwa, co mi ułatwi też poszukiwania kotła. Więc przede wszystkim tutaj główną rolę odegrała cena, a co za tym idzie koszty ogrzewania w sezonie grzewczym całego budynku. Następnie też wygoda użytkowania takiego kotła, a także czystość. No jak widzicie, olej opałowy, energia elektryczna, tu mi to odpadło, tu przede wszystkim ze względu na cenę. Natomiast węgiel ekogroszek, no tutaj wychodziło najtaniej, natomiast Odpadło mi to ze względu na ilość czasu, jaki jest potrzebny przy obsłudze, a także na powstający przy tym maraz. Najbardziej tutaj, najkorzystniej wychodził, jeżeli chodzi o ceny, pellet, a następnie był gaz ziemny. Natomiast no, gaz ziemny i tak trochę drożej niż pellet wychodziło, natomiast za to gaz, piecyk jest tak naprawdę bezobsługowy. Włączam i to działa, natomiast no, przy pelecie mimo wszystko raz na jakiś czas trzeba wybrać ten popiół i trzeba także dosypać tutaj paliwa do pieca. Ważnym aspektem przy wyborze kotła była także ekologia, więc jeżeli chodzi o paliwa typu pellet drzewny oraz gaz ziemny, są to paliwa uznawane za ekologiczne. No i słuchajcie, nadszedł znowu czas zbierania i poszukiwania jakichś informacji, więc grzebanie po internecie, czytanie różnych ulotek, czytania stron producentów, for, no a także atakowania już sprzedawców, serwisantów, jeżeli udało mi się gdzieś tam jakiegoś dopaść, jak to wygląda pod kątem awaryjności, znajomych już szczegółowo bardziej dopytywałem, jak to wygląda użytkowanie poszczególnych kotłów, marek, które oni już użytkują. Także dzwoniłem do producentów, jeżeli już miałem jakieś dokładniejsze tam pytania, tu chodziło o jakieś ciągi kominowe, wymagania, na jakie są w stosunku na przykład do komina przy starych budownictwach. Jest to dość ważne, jeżeli komin na przykład nie jest jakiś tam odpowiedniego przekroju. A także doszłem do pewnej konkluzji, z którą się z Wami podzielę. Jeżeli ktoś na przykład buduje i lub planuje jakoś zmodernizować sobie tą kotłownię, warto sobie zainstalować dwa źródła ciepła, na przykład piecyk gazowy oraz jakiś tam piec peletowy, czy jakiś inny na ekogroszek. A najlepiej, żeby te źródła w ogóle były odrębne, czyli na przykład jeżeli mamy piec na ekogroszek, który nam grzeje na przykład wodę w kaloryferach, a także w ogrzewaniu podłogowym, to jako drugie źródło ciepła możemy zastosować na przykład kominek peletowy. W momencie jakiejś awarii, czy to kotła, czy jakiejś braku paliwa, czy jeżeli na przykład nie byłoby gazu, czy na przykład cena by za paliwo wzrosła, możemy szybko się przełączyć na alternatywne źródło ciepła i ogrzać nasz dom. Także myślę, że tutaj warto wziąć sobie to pod uwagę, jeżeli tylko nas fundusze puszczają, można coś takiego sobie zrobić.
Jak już wcześniej wspomniałem, mój wybór padł na piec peletowy. Jest to piec firmy LAZAR marki SmartFire. Występuje on w kilku wersjach, tu przede wszystkim jeżeli chodzi o moc. Do tego pieca mamy także możliwość wyboru wielkości podajnika. Taką ważną cechą tego pieca jest to też, że ma bardzo dobry, przejrzysty panel dotykowy, którym sterujemy. Powiem szczerze, nie podobały mi się u niektórych producentów właśnie te panele, bo były albo małe, było tak nadziubdziane w nich, tak? Nie były one czytelne, nazwy były skrócone. Natomiast tutaj muszę przyznać, że bardzo czytelnie, bardzo fajnie się to obsługuje. Kolejnym atutem jest to, że posiada oba certyfikaty EcoDesign, a także klasy piątej. No i dużym plusem jest łatwość czyszczenia. Odkręcamy dolny popielnik, mamy dostęp do popielnika, możemy go szybko opróżnić. Z tyłu jest klapka, którą lekko tylko trzeba podbić i możemy sobie piec odkurzyć. W niektórych piecach, gdzie widziałem, no, występowały jakieś dodatkowe zawirowywacze, jakieś układy, gdzie to ciepło jest dodatkowo odbierane na piec. Natomiast no, powoduje to, że o wiele ciężej się taki piec czyści, trzeba to wyjmować, więc jest to czas, no i gdzieś bardziej się może nabrudzić. Kolejnymi atutami, które spowodowały, że wybrałem ten piec, no bardzo dobre opinie tutaj użytkowników, z którymi miałem okazję gdzieś tam porozmawiać. Tutaj niedaleko znajomy również ma zainstalowany taki piec, dostałem od niego namiar na firmę, która u niego wykonała tą instalację. Bardzo mi się ona spodobała. Muszę tutaj pana pochwalić, bo bardzo rzetelnie mi też odpowiedział na pewne pytania, doradził, w jaki sposób sobie skonfigurować ten piec, w jakim układzie go tutaj też najlepiej zainstalować. No tutaj piec może pracować zarówno na otwartym, jak i na zamkniętym. Wytłumaczył mi też, czym się to różni i jakie są tego zalety i wady. Także tutaj na pewno mogę spokojnie też polecić. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę o maila, to wtedy podam namiary. Natomiast kolejnymi zaletami to jest właśnie, którą tu sobie zdecydowałem się dokupić do tego pieca, to jest możliwość zainstalowania sondy lambda, która tak naprawdę dodatkowo analizuje i powoduje, że mamy też mniejsze spalanie. Panel pokojowy, na którym mogę sobie sterować z pokoju włączeniem, wyłączeniem pieca, czy zmienianiem jego trybu pracy, a także czujnik pogodowy, który także pomaga w piecu przy analizie i doborów parametrów spalania, a to się ma tak naprawdę do późniejszego zużycia paliwa.
Automatyczne odpopielanie, no tutaj jest dodatkowa dopłata, no tutaj się nie zdecydowałem. No tutaj nie jest to też dla mnie też jakieś tam problematyczne, ponieważ to jest takie czyszczenie pieca i ja wykonuje się raz na czas, więc oczywiście fajna sprawa, bo wtedy jest to rzadziej, natomiast no, raz na czas tam na powiedzmy, nie wiem, 2 tygodnie mogę sobie spokojnie pójść i wybrać ten popiół. Jest to chwila tak naprawdę z tego, co się orientowałem. Natomiast ciekawostką jest tutaj też adapter, który pozwala podpiąć piec do internetu i możemy sobie korzystać, ustawiać, zmieniać parametry, włączać, wyłączać piec zdalnie, będąc albo gdzieś za granicą, prawda, na jakimś wyjeździe, urlopie, możemy przestawić piec w jakiś inny tryb zdalnie poprzez aplikację internetową lub stronę www, a także dostajemy dużo ciekawych danych, które możemy analizować i manipulować wtedy ustawieniami tego pieca. Ciekawostką, którą posiada ten piec, jest także gazyfikacja peletu, czyli zwiększa wydajność, zużywając mniej paliwa, a także niski ciąg kominowy. To jest ważne, jeżeli ktoś ma starsze budownictwo, ma jakiś tam przekrój komina, jest mały, więc tu nie trzeba jakiegoś bardzo dużego przekroju komina. A także gwarancja, jeżeli wykonujemy przeglądy, także jest tutaj długa. Także mogę gorąco polecić piec. Jak on się będzie mi sprawował, to dopiero będę Wam mógł powiedzieć dopiero po sezonie grzewczym. Natomiast na dzień dzisiejszy jestem bardzo zadowolony. Bardzo fajnie to działa. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, udostępniania, a także komentowania. Pozdrawiam.